Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Hardan, to jest kolejny odcinek serii Na luzie modele R C. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam zaprezentować trzy rzeczy, między innymi helikopter i samolot, który był na poniedziałkowym streamie. Na żywo otwierałem zabawki i tłumaczyłem tam co nieco, pokazywałem, nawet lataliśmy helikopterem, ale w dniu dzisiejszym chcę Wam tylko te zabawki zaprezentować. Tak. Słuchajcie, co było? Był nam helikopterek. Helikopter był zapakowany w takie oto pudełeczko, bardzo fajne pudełeczko, Syma S osiem. Pudełeczko naprawdę bardzo fajne, helikopter zapakowany bardzo porządnie. Trzykanałowy do latania w domu z żyroskopem, ze światłem, z jakimś tam zabezpieczeniem i z baterią LiPo. Z drugiej strony obrazki helikoptera, kontrolera w formie padu i zdjęcie, jak ten helikopter teoretycznie lata. Do zasilania aparatury nie ma tego w zestawie, masz, potrzebujemy cztery baterie typu A A, czyli popularnie mówiąc paluszki. E, dobra, helikopter prezentuje się w ten sposób, jest w meta, ma metalową obudowę, metalowy ogon, metalową górną część napędzającą śmigła, dwa niezależne śmigła oraz śmigło tylnie, które odpowiada za unoszenie ogona w dół, w górę lub w dół. Dzięki temu helikopter lata do przodu, do tyłu, a jeżeli chodzi o skręty, to te niezależne od siebie silniki, jak widzicie, kręcę jednym śmigłem, drugie się nie rusza. To samo jest tu. Dwa niezależne silniki powodują po prostu skręty w ten sposób, tak? Helikopter nie lata tak, jak tradycyjny helikopter, tylko zatrzymuje się w miejscu, obraca się i leci znowu, tak? W ten sposób latają te helikoptery dwuśmigłowe. Co jest jeszcze bardzo fajne w tym helikopterze, mamy wymienną baterię, czyli jeżeli dokupimy sobie bateryjki, a w Symie jest to do tego, że bardzo łatwo dokupić bateryjki, baterie wychodzą, można zawsze kupić drugą bateryjkę i cieszyć się dłuższą zabawą yy, tym helikopterem. To naprawdę bardzo fajne i przyjemne, jeżeli chodzi o producenta, że dał nam taką możliwość, że nie trzeba po prostu rozbierać całego helikoptera, przeważnie się rozbiera tutaj ten kadłub się zdejmuje plastikowy, dopiero dostajemy się do baterii. Tu mamy bardzo ładny dostęp. Z helikopterem dostajemy aparaturę, aparatura w formie padu. Na moje ręce, duże ręce, naprawdę bardzo fajnie w nim siedzi. Normalnie taki jakby pad do konsoli. Tu mamy gaz i tutaj mamy wszystkie kierunki świata. Przód, tył, lewo, prawo. Trimming, jeżeli chodzi o obroty w, wokół własnej osi. Załączamy. Jak go uzbroić? Dajemy do góry, dajemy w dół i jeżeli jest włączony, włączony jest helikopter i pad, to one się ze sobą łączą i w tym momencie mogą one współpracować. Dobra.
Z helikopterem dostajemy też pakiet startowy. Co w takim pakiecie jest? Mamy jedno śmigło tylnie. Śmigło tylnie to jest to. Mamy ładowarkę U S B i mamy śrubokręt, który by nam służył właśnie do jakiegoś tam rozkręcania, nie wiadomo, do wymiany na przykład śmigieł. O, do wymiany głównych śmigieł. Zapewne po to producent dodał nam też śrubokręt. Mamy też instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi jest w języku angielskim. Prezentuje się ona w taki oto sposób, w formie takiej książeczki. Dobre jest to, że z tyłu mamy wypisane wszystkie elementy, które możemy do tego helikoptera dokupić. Wszystko opisane, co, gdzie, jak, kody. Jeżeli wpiszemy na przykład sobie kody, powiedzmy teraz S osiem myślnik zero trzy A, to znajdziemy główne śmigła nawet na eBayu. Więc można zawsze coś dokupić do naszego helikopterka, albo nawet wymienić na inny kolor obudowy. Są chyba dwa rodzaje, biały i czarny, ja wolałem czarny. Ok, to wszystko, jeżeli chodzi o helikopter. Druga rzecz, jaka była na naszym streamie, streamie poniedziałkowym, to był samolot. Pierwszy raz miałem do czynienia z samolotami. To jest mój pierwszy samolot. Jeszcze nim nie latałem, nie wiem, jak on się sprawuje. Wiem jedno, że to jest samolot do latania na podwórku, bo jest na przykład na e, częstotliwości dwa przecinek cztery gigaherca radiówka. Niby tu napisał nam producent, że super, cudownie się lata, bezpieczny materiał, perfekcyjna kontrola, bardzo duży czas latania, bo niby do piętnastu minut można latać takim samolotem. E, Z drugiej strony mamy pokazany sam samolot, druga wersja kolorystyczna oraz sam kontroler. Do kontrolera przyjdziemy za chwilkę. Niby materiał jest tak zrobiony, że nie da się go złamać. Patrzcie, jak facet go wygina i niby się nie da. Próbowałem na live'ie, powiem szczerze, wątpię. Dobra, co dostajemy z samolotem? Z samolotem dostajemy dość dużą instrukcję obsługi. Jeżeli S Y M instrukcja była tej wielkości, no to widzicie, że ta jest o wiele większa. Ale tak naprawdę niczym się ona w środku nie różni. E, oczywiście to nie jest producent Symy tego, tego samolotu. Mamy dwa rodzaje samolotów. H dziesięć E to jest ten, który ja teraz posiadam. Jeszcze jest jakiś troszeczkę inny e, wersja e, H sześć E. To mi się wydaje, że to jest chyba inna. To, a może ja mam to, a może to nie mam. Nie wiem. Są dwie wersje. E, I mamy tak. E, w pudełku powinny być samolot, aparatura i instrukcja obsługi, e, baterie, cztery bateryjki A A do obsługi aparatury. E, dobra. I cała instrukcja obsługi, ładowanie mamy samolotu też z aparatury. To jest bardzo fajne. E, Coś jeszcze, jeżeli chodzi o instrukcję obsługi, chyba nie. Jeżeli chodzi o sam kontroler. Powiem Wam tak, no wygląda to kiepsko. Średnio leży w mojej ręce, mam może za duże ręce. Tak, mam może za duże ręce, po prostu średnio to leży. No wygląda kiepsko, naprawdę wygląda kiepsko, jak powiedzmy, nie wiem, z lat dziewięćdziesiątych taki kontroler do takiej zabawki jakiejś chińskiej. I mamy gaz, który wraca automatycznie w dół. To jest dość kiepskie, według mnie przynajmniej. Bo jak na przykład mieliśmy w helikopterze, to musimy sobie ustawić gaz i na przykład trzymał jakąś tam wysokość czy prędkość. Tutaj sam wraca w dół. Nie wiem, jak to będzie z lataniem. No i mamy skręty lewo-prawo.
Nie wiem, jak to będzie działało dokładnie, to zobaczymy dopiero w praniu. Tu chyba jest trimming lewy, prawy, załączenie, tutaj mamy załączenie aparatury. Jeżeli chodzi o ładowanie, ładowanie jest w takim kiepskim miejscu. Jak to się uda otworzyć, to będzie dobrze. O, dobra. Tu mamy ukryty, ukryty kabelek do ładowania z aparatury. Jak to będzie się sprawowało, zobaczymy w praniu. Dobra, to jeżeli chodzi o aparaturę, jeśli chodzi o sam samolot. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że jest to jakaś wersja styropianu. Może jakiegoś bardziej wzmocnionego, może jakiegoś bardziej takiego... Nie wiem. Na pewno nie jest to to, co było na przykład na moim quadrocopterze V trzysta pięćdziesiąt trzy. Nie wiem. Nie zrobię tak jak ten na filmie, na zdjęciu, że zgiął w ten sposób. Nie chcę go złamać. Wydaje mi się, że go złamię. E, ogólnie wygląda to tak sobie. Miejmy nadzieję, że lata. Sprawdziliśmy na streamie, że śmigła się kręcą. E, jest jakiś tam ciąg, więc jakoś tam do przodu on jedzie. Kółka jakieś są startowe. Ma, ma oświetlenie LEDowe. E, tutaj ma dwie, dwie diody, chyba to są jakieś R G B albo przynajmniej dwukolorowe. E, tu mamy z tyłu jakiś ogon, do czego to służy, nie wiem, wydaje mi się, że to jest jakaś ręczna regulacja, ale do czego to jeszcze nie wiem, zobaczę dopiero w praniu. Tak to się prezentuje. Szału nie ma, ale też cena nie była duża, nie pamiętam, ile to teraz kosztowało. Jeżeli jesteście bardzo ciekawi, ile to kosztowało, to mogę gdzieś tam poszukać po jakichś tam fakturach, ile zapłaciłem za samolot y, i za ten helikopter. Dobra, i trzecia rzecz, która nie była na streamiku, w sumie była, ale na porannym streamie skończyliśmy robota z minisumo, którego y, zacząłem kiedyś tam na tubie. Może jak nie zapomnę, to dam linki do tych filmików y, do opisu tego filmu. Ale kończyliśmy go na ostatnim sobotnim streamie. Tak, kończyliśmy tam go lutować, tam zostało tam wtedy chyba czujnik był zrobiony, silniki, to montowaliśmy. Natomiast w poniedziałek, wczoraj, montowaliśmy koła, koła, te silniki montowaliśmy i montowaliśmy pług. Jest to, jak ktoś powiedział na streamie, bieda sumo, ponieważ ma kartonowy, kartonowy ma pług. Wygląda on w ten sposób. Jeszcze dokładnych testów nie było tego, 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 tej konstrukcji. Zobaczymy. Mam nadzieję, że może, nie wiem, w sobotę wam pokażę, albo na którymś streamie w tygodniu, że jakiś stream w tygodniu będzie, bo nie wiem, bo w tym momencie mój synek jest chory i nie wiem po prostu, czy mi się uda jakiś stream wam zrobić w tygodniu, czy nawet, co będzie z filmem nawet w piątek, nawet nie mam pojęcia. Tak to się prezentuje, a to jest jego bliźniaczy brat, już w takiej fajnej, powiedzmy, obudowie zrobiony od dołu. Tak to się prezentuje. Oczywiście jest wada konstrukcyjna taka, że dałem za niską obudowę i się w środku bateria nie mieści, jaką bym chciał. Oczywiście mieści się mniejsza bateria, ale wolałem właśnie jakąś taką większą bateryjkę, temu też to nie jest robot do walki, po prostu mam prędkość ślimaka winniczka.
A ten za to pędzi jak dziki, więc kiedyś zrobimy sobie walkę tych dwóch robotów. Jeżeli was to ciekawi, dajcie łapkę w górę. Słuchajcie, tyle w dniu dzisiejszym. Yy, krótka prezentacja, mam nadzieję, że was mega nie zanudziłem. Zachęcam was do dania łapki w górę, łapka w górę, polecenia kanału swoim znajomym i napisanie komentarza na jakikolwiek temat chcecie. Czy na temat y, sumo, czy na temat helikoptera, czy na temat samolotu, czy na temat ogólnie jakikolwiek. Dzięki śliczne, życzę miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!